On the outside.
Siemaneczko, ja jestem Monster, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii Zagrajmy na Play Your Life. Yy, nagrywam dzisiaj z Jakubem, którego niestety nie ma na Skype'ie, bo coś tam u niego się w domu dzieje, <laughs> nie wiem co. I dzisiaj y, chciałem wam zaprezentować nasz gang, drifterzy. Mamy aktualnie trzy osoby, <laughs> z czego dwóch wiceliderów, jeden lider. Przywitaj się, Jakub. <laughs> No kurde, przywitaj się. <laughs> No i tu mamy aktualnie auta wszystkie. Nie wszystkie gangowe. Co za cwel. Przywitać się nie umie. Dobra, jedziemy na tramwaje sobie zadymkę zrobić. <laughs> To niezła zadymka. Tramwaje. Co za cwel. Pozdrawiam oczywiście Jakuba. O, przywitał się. Tylko nie wiem, czy będzie ten. Jest chyba. Jest? Kurde, nie ma. No i dupa. Nie będzie zadymki na tramwajach. Lipa. No i co teraz? Na giełdę motocyklów. <laughs> To jedziemy na giełdę motocyklów. Tam powiesz, Jakub. O, pisze pewnie. Jak ja drifter normalnie jestem. O Jezus! <gasps> Jak ja to ładnie wykręciłem. Normalnie kozak ze mnie. O, idzie.
Dobra, idę tu zobaczyć, co tu jest. Sanchez nie, Wave nie. Um, F C R też nie. O, Keru! Keru wbił do nas normalnie. No co za cwel? Rozbił mi auto. Jamek dolny. Kurde, jak to się buja szybko pod tą górę normalnie. Stalek na offroadach R H jeden. Mam klocka full M K. Rąban L V. <laughs> Przebieg cztery K. Przemu, żeby... Klocek. Normalnie tutaj. Kurde. Dawaj L V dolny. No, to zrobimy krótkie cięcie i widzimy się na, widzimy się na mechu dolnym. Dobra, jesteśmy już po krótkim cięciu, dojeżdżamy właśnie do mecha dolnego L V. Już jesteśmy. I gdzie ten Keru teraz? Seku! O, Seku nawet jest. A to ham. Haha. Seku. Haha, kloc. Pozdro dla Jakuba. <laughs> No to niezłe pozdro. Zareklamuję się. A wypierdzielaj mi tu. Ta, trzynaście ka. Gówno. Gdzie jedziemy? <laughs> To niezły nałogowiec. Gdzie on pojechał? <clears throat> Gdzie ja mam jechać? No co za cwel! Płać. No, to niezły klocek na M K normalnie tutaj. Dobra, no to co? Znowu chyba trzeba zrobić krótkie cięcie, bo po co tyle tam jechać? No, to widzimy się już na bazie. Już jesteśmy po krótkim cięciu, dojeżdżamy właśnie na naszą bazę. Naszym kerusiem. <laughs> Z D Keru za nami tam jedzie. Nie uszkodziłem, nie, nie uszkodziłem nic. Tutaj parkujemy. O, jedzie Keru swoją limuzyną. Zaparkuję jeszcze ładnie. <clears throat> Światło. Światło jeszcze zbuguję. Zbugowałem. Kończymy, nie? Czy nie? No to nara. Chyba. Pożegnaj się, aha, <laughs> źle napisałem. <laughs> No to niezły ze mnie. Kurde, uczeń. No, także to z tego odcinka to było na tyle. Jeśli wam się spodobało, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Duże elo Benz.